Bonjour! Ciekawe, jak jest po francusku kochani. Czekajcie. Mamy dwie opcje. Bonjour mes chéris albo bonjour tout le monde. Nie wiem, czy tak się dobrze czyta. Wziąłem z czata G P T, żeby nie było. To ja zostanę przy bonjour, kochani. Witajcie na Get Ready With Me do szkoły. Standard ta opaska, nie wiem, ale ja ją po prostu kocham, daje mi taki vibe. Dobra, źle ułożyłam, jeszcze raz. Teraz jest lepiej. Moja kosmetyczka trochę się zwiększyła, bo zaczęłam tu pakować wszystkie swoje kosmetyki do makijażu, ale również do pielęgnacji twarzy, ciała i do wszystkiego i ledwo się mieszczę. Baza. Dzisiaj mam w planach zrobić trochę większy, lepszy makijaż, um, ale jeszcze nie wiem, co dokładnie po prostu się, co będzie po prostu w tym makijażu. Mam pytanie, czy już można piec pierniki, czy już jest ten czas, czy jeszcze muszę poczekać, nie wiem, z jakiś tydzień, dwa, żeby to było, dopiero było legalne, bo ja już mam ochotę upiec pierniki, zrobić sobie kakao, pójść na łyżwy, obejrzeć już świąteczne filmy, wszędzie, żeby były lampki świąteczne, udekorować swój pokój. Mam to już po prostu ochotę, żeby to zrobić, a jest dopiero, a jest dopiero dwudziesty siódmy. O dziwo, dzisiaj się bardzo, bardzo dobrze wyspałam. Spałam w sumie też długo, więc nie wiem dlaczego, ale pryskam po prostu energią. Tu mam jakiegoś pryszcza dziwnego. Wiecie co, myślę nad takim lip combo, żeby sobie zrobić, tylko ja nie wiem, czy będą mi pasować pomalowane usta, więc bardzo mnie to kusi, ale nie wiem w ogóle, co by pasowało, jak to zrobić, gdzie to kupić, co kupić i to w ogóle będzie pasowało do mnie, do mojego makijażu, do mojego, do mojego codziennego życia. Nie wiem, czy to nie będzie mi przeszkadzało, jak będę miała coś na ustach przez cały czas. Ja też jest, mam często tak, że ja mam suche usta, więc no, no nie było tak fajnie, jak to tak brzydko wtedy wygląda, jak ma się suche usta. Mm-hmm. <laughs> Dlatego boję się używać bronzerów. To wygląda okropnie. Mm. Mamy nadzieję, że to naprawię. W ogóle od jakiegoś pewnego czasu moja cera zaczęła się bardzo dobrze jakby, zaczęła się poprawiać, po prostu mam tu mniej otwartych porów, po prostu, tak dobrze powiedziałam? Po prostu jest ładniejsza, bardzo mi się podoba, robi się taka bardziej błyszcząca, taka bardziej glow, jest, jest mniej jakichś zaczerwienień ani nic. Ja się mega cieszę, że to się polepsza, bo yy, no po prostu zawsze miałam na przykład tutaj pęknięte żyłki, a aktualnie, aktualnie korzystam z Miksy i to nie jest reklama, nie mam żadnej współpracy, nic, ale chciałam powiedzieć, że mega właśnie polecam ten krem, bo mi po prostu żyłki zniknęły. Od jakiegoś pewnego czasu zaczęłam tutaj też nakładać róż. Mam dzisiaj w planach zrobić taki bardziej crazy um, make-up, bo mam pomysł taki trochę kąciki, kreski, zobaczymy jeszcze, ale tak coś mi kusi w tym kierunku. Nie wiem, po prostu chyba za dużo energii ogólnie dzisiaj mam też później trochę szkołę, więc mam bardzo dużo czasu po prostu na zajęcie się make-upem. Moja ulubiona część, rzęsy. I nie wiem, dlaczego tu jest taka dziura, ja nie wiem w ogóle, jak to naprawić.